W skład Rady Ministrów powołany został pan Waldemar Żurek na urząd ministra sprawiedliwości.
Obejmując urząd ministra sprawiedliwości, uroczyście przysięgam, że dochowam wierności postanowieniom Konstytucji. Tak mi dopomóż Bóg. Tak mi dopomóż Bóg.
Ech, na miłość boską, Waldek, ty też bogobojny. W tym kraju naprawdę można się załamać. Żeby nie było, jestem całym sercem za tą nominacją, tak by Waldek mógł rozliczać stanowczo pisowskie kanalie w kontrze do jego poprzednika, niesłychanego gamonia. Ale niekoniecznie z Bożą pomocą. Zresztą Bóg mu nie dopomagał, kiedy przez całe lata pisiury ścigały go, prześladowały, poniżały wraz z rodziną. Jeżeli już, to był po ich stronie, kiedy dokonywały demolki tego kraju, obracając go w dyktaturę kato-talibanu. Zresztą Bóg jest z nimi do dzisiaj, jak i cały Kościół. Ale najlepiej byłoby, kiedy dorosły człowiek, wysoce edukowany, dałby sobie już spokój z tymi bajkami o niewidzialnym przyjacielu w niebie, infantylnymi i głupawymi, i zaczął liczyć tylko na siebie. I tego życzymy Waldkowi, by kiedyś został dumnym ateistą i przestał składać takie przysięgi. A na razie wiele sukcesów w rozliczaniu pisiurów, licząc tylko na własne siły, bez tych nadprzyrodzonych. A ja jak zawsze zapraszam na mój kanał, gdzie rozprawiam się z największą gangreną ludzkości i przyczyną ogromnej ilości nieszczęść, czyli prymitywnymi zabobonami religijnymi. Ale tylko tych, którzy ognia piekielnego się nie boją. I jak zawsze powtarzam, nie lękajcie się.